Grudziądz. Z brzegu Wisły roztacza się wspaniały widok na zabytkowe Spichrze. Spichrze w Grudziądzu to zespół 26 budowli na skarpie wiślanej o podwójnym przeznaczeniu, również obronnym. Rzeźba Flisaka symbolizuje handlowy charakter średniowiecznego miasta. Brama Wodna to jedyna zachowana brama miejska w Grudziądzu z okresu średniowiecza. Grudziądzki rynek. W centralnej części rynku wznosi się pomnik żołnierza polskiego. Nieopodal znajduje się ławeczka z Mikołajem Kopernikiem. Średniowieczna bazylika w Grudziądzu pochodzi z XIII wieku. Grudziądz to stolica polskich ułanów. Na ulicy Spichrzowej postawiono pomnik Ułan i Dziewczyna. Na wysokiej skarpie znajdują się ruiny dawnego Zamku Krzyżackiego oraz odbudowana w roku 2014 wieża Klimek. Z wieży możemy podziwiać panoramę miasta i dolinę Wisły.
Fado Cafe to najbardziej znana i kolorowa kawiarnia w Grudziądzu. Żeby zwiedzić miasto, warto przyjechać nawet z daleka.